Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Święto Świętego Jakuba Apostoła dnia dwudziestego piątego lipca. Czyta Iwonna Teresa. Oni, natychmiast opuściwszy sieci i ojca, szli za nim. Przygotowanie. Wielkie przeszkody utrudniały świętemu Jakubowi pójście za Panem Jezusem. Między innymi musiał opuścić ojca, będącego już w podeszłych latach, i kochającą go matkę, która bardzo potrzebowała jego opieki. Pomimo to święty zerwał wszelkie węzły wiążące go z rodzicami. Pan Jezus, żeby go za to wynagrodzić, nie tylko wyniósł go do godności apostoła, lecz wyróżniając go nad innych apostołów, szczególniejszych łask mu użyczył. Jeśli i my chcemy dostąpić łask podobnych, naśladujmy gotowość, wielkoduszność i miłość tego świętego apostoła. Zastanów się nad wzniosłymi przymiotami, jakie święty Jakub wniósł do swego apostolskiego urzędu. On, podobnież jak i brat jego święty Jan, zdaniem świętego Epifaniusza, zawsze zachował czystość dziewiczą. Pełen gotowości na głos boskiego mistrza, skoro z jego ust usłyszał, iż chce, aby łowił ludzi, zaraz za nim podążył. A ile musiał przytem trudności wielkodusznie przezwyciężyć. Opuściwszy sieci, musiał najpierw opuścić niewód, to jest zajęcie, które mu było drogie, w którym ćwiczył się od dzieciństwa i z którego czerpał dochód na swe utrzymanie. Musiał się wyrzec wszelkiego pragnienia, a nawet jakiejkolwiek nadziei, że się kiedyś wzbogaci. Musiał nadto wyrzec się swej woli, aby bowiem iść za Jezusem, trzeba koniecznie zaprzeć się siebie samego.
Musiał następnie święty Jakub opuścić swych ukochanych rodziców, którzy tak bardzo potrzebowali jego pomocy, i opuścić ich wtedy, gdy jego młodszy brat również ich opuścił. Musiał oddalić się od ojca, będącego już w podeszłych latach, który w nim, jako w swoim pierworodnym synu, złożył swą całą nadzieję. Musiał rozłączyć się z matką, która uważała go za podporę swej starości. Obaj bracia poszli za Panem Jezusem, który nic innego im nie obiecywał, jak przeciwności i cierpienia. Wszystko jednak, największe trudności przezwyciężyli. Miłość ku boskiemu mistrzowi uczyniła to zwycięstwo lekkim dla serca świętego Jakuba, to też, gdy Pan Jezus zapytał go później, czy może wraz z nim wychylić kielich jego męki, natychmiast odpowiedział: mogę. Zastanów się nie tylko nad łaskami, jakich Bóg udzielił temu wielkiemu apostołowi, lecz i nad wielkoduszną gotowością, z jaką święty im odpowiedział. Zbadaj też siebie, czy za przykładem świętego Jakuba idziesz za głosem Bożym chętnie, wielkodusznie i z miłością. Rozważ, jak wielkich łask Pan Jezus udzielił świętemu Jakubowi w nagrodę za jego wierne odpowiadanie łasce. Uświęcił nie tylko jego, lecz i jego rodzinę. Zbawiciel zwierzał mu, jak święty świętemu Piotrowi i Janowi, swe tajemnice. Uczynił go świadkiem swych nocnych czuwań i swoich najsłynniejszych cudów. Przed swą męką ukazał mu na Taborze swą chwałę i dał mu przedsmak nieba. W Getsemani uczynił go świadkiem swej trwogi, tęsknoty, swego smutku i śmiertelnego konania. Po wniebowstąpieniu Pana Jezusa święty Jakub rozwinął działalność apostolską w Judei, Samarii. Podobno pracował także w Hiszpanii. Na koniec święty Jakub dostąpił tego szczęścia, iż ukoronował swe apostolstwo chwalebnym męczeństwem. Było ono pod wielu względami bardzo podobne do męczeńskiej śmierci jego boskiego mistrza.
Umarł bowiem, jak Pan Jezus, w Jerozolimie w czasie wielkanocnym, z rozkazu Heroda, modląc się za swych katów. Kościół Święty przez śmierć świętego Jakuba wzmocnił się i rozrósł. Śmierć ta bowiem przyczyniła się do rozejścia się apostołów i do głoszenia Ewangelii na całym świecie. Jakież to łaski, jakie przywileje udzielone świętemu. Może i ty pragnąłbyś mieć udział w tych łaskach? Koniecznym jest jednak, abyś najprzód naśladował cnoty świętego Jakuba. Polecaj się więc w tym celu Panu Bogu, powołując się na zasługi tego świętego apostoła. Panie, uświęć mnie i broń, abym wsparty modlitwą świętego apostoła Twego Jakuba cnotliwym życiem Tobie się podobał i spokojnym umysłem gorliwie Ci służył. Spraw to z miłości ku Jezusowi, Twemu Synowi i Maryi, mej drogiej Matce. Apostoł, brat świętego Jana Apostoła, syn Zebedeusza. Po wniebowstąpieniu Pana Jezusa głosił Ewangelię w Judei i Samarii. Herod Agrypa kazał go ściąć mieczem w czterdziestym drugim roku. Odbiera wielką cześć w Compostelli, Santiago de Compostela w Hiszpanii. Módlmy się do świętego, do świętego Jakuba, aby za jego wstawiennictwem Pan Bóg udzielił nam potrzebnych łask. Wszechmogący, wieczny Boże, święty Jakub jako pierwszy za apostołów przelał krew za Chrystusa. Niech jego mężne wyznanie utwierdza Twój Kościół, a jego opieka niech mu stale towarzyszy. Święty Jakubie Apostole, widzisz, co się dzieje w Polsce. Proszę Cię, wstawiaj się do Maryi, wstawiaj się do Jezusa, wstawiaj się do Boga Ojca i Ducha Świętego za naszą Ojczyzną i broń jej tak, jakby była Twoją Ojczyzną. Przecież jest królestwem Maryi, naszej Matki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.